Specjalnie dla Was wprowadziliśmy nasz nowy produkt, którym jest pakiet grafitowy. Jest to pierwszy w Polsce pakiet stworzony specjalnie dla mikrofirm, których na rynku polskim jest ponad dwa miliony. Przeznaczony jest dla każdego, kto ma REGON, czyli dla mikrofirm zatrudniających od jednego do dziewięciu pracowników oraz dla osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą. W ramach pakietu grafitowego otrzymujecie nielimitowany kontakt z lekarzami pierwszego kontaktu w przeciągu dwudziestu czterech godzin, czyli z takimi lekarzami jak internista, lekarz rodzinny oraz pediatra. Natomiast do lekarzy specjalistów wizyty są umawiane w przeciągu pięciu dni roboczych, a Wy nie potrzebujecie skierowań. Wizyty umawiane są za pomocą infolinii dostępnej dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. W ramach pakietu zagwarantowane są również badania laboratoryjne oraz diagnostyczne. Dodatkowo każdy otrzymuje dwadzieścia pięć procent zniżki w placówkach Polmed, a w placówkach współpracujących piętnaście procent zniżki. Dzięki posiadaniu pakietu opieki medycznej Signum otrzymujecie możliwość umówienia się przez telefon, czyli problem kolejek już Was nie dotyczy. Bardzo szybki termin umówienia wizyt, dziś bądź za kilka dni. Wizyty są umawiane na określoną godzinę, a Wy otrzymujecie potwierdzenie es em esem. Ze świadczeń możecie korzystać w każdej z tysiąca placówek medycznych w całym kraju. A co jest najważniejsze, wszystkie kolejne wizyty są w cenie pakietu. Z pakietu może również korzystać klient indywidualny do sześćdziesiątego piątego roku życia, przy czym miesięczna kwota opłaty to sto złotych. Pakiet dostępny jest w różnych wariantach: indywidualnym, czyli dla jednej dorosłej osoby, w opcji partnerskiej, czyli dwie osoby, oraz rodzinnej, dwie osoby dorosłe oraz nieograniczona liczba dzieci do dwudziestego piątego roku życia, przy czym są to dzieci uczące się. Dla mikrofirm miesięczna kwota opłaty to siedemdziesiąt dziewięć złotych. Cennik ten obowiązuje już od jednej osoby i nie ma tutaj limitu wiekowego. Za każdy sprzedany pakiet w opcji indywidualnej otrzymujecie pięćdziesiąt punktów, za partnerski sto punktów, a za rodzinny aż sto dwadzieścia pięć punktów. W przypadku, kiedy dana osoba chce podjąć współpracę jako niezależny partner i brać udział w planie gratyfikacji, może kupić pakiet grafitowy w cenie indywidualnej za sto złotych. Zakupując pakiet w cenie firmowej, przypominam, że niezależny partner nie bierze udziału w dodatkowych profitach, takich jak program samochodowy, premie finansowe oraz bieżące konkursy. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek dodatkowe pytania odnośnie naszego nowego produktu, zapraszam do kontaktu telefonicznego oraz mailowego. Pozdrawiam, Marta Ryszewska.